Głos. Niestety nie ma czasu na to, żeby się odnieść do wszystkiego, chociaż myślę, że byłoby warto. Ja obiecałam, że oddam na końcu głos Państwu. Bardzo poproszę doktora Bulendę na odpowiedź na to pytanie, które wypowiedzi, które dotyczyły kwestii, które Pan poruszał, a później poproszę na zakończenie głos pana profesora Lasocika.
Właściwie y, chciałbym się odnieść do kwestii odbywania kary, odbywania kary z, y, przez osoby chore psychicznie, zaburzone psychicznie. Już okazuje się, y, przepisy nie zezwalają, aby skazani chorzy psychicznie odbywali karę pozbawienia wolności. Tacy idą do, w ramach środka zabezpieczającego do szpitala psychiatrycznego. W murach więziennych są chorzy psychicznie, ale właściwie tymczasowo aresztowani, gdy są badani na okoliczność na przykład ich odpowiedzialności karnej. Mamy szpitale psychiatryczne, w których są umieszczani. Natomiast co innego osoby z zaburzeniami psychicznymi. Myśmy, i to jest też dobra praktyka, przewidzieli system terapeutyczny, gdzie próbuje się ich, prawda, przynajmniej jakoś znormalizować, żeby te zaburzenia jakoś nie przeszkadzały w odbywaniu kary pozbawienia wolności. Ten system terapeutyczny to jest też dobrą praktyką, bo można to zrobić w oddziałach psychiatrycznych, oddziałach terapeutycznych lub poza, ale wiemy, że tam są specjaliści, którzy pracują z osobami zaburzeniami, zaburzeniami psychicznymi. Jest tu właśnie pan z Koszalina, gdzie zajął się osobą bardziej niezaburzoną, ile psychicznie chorą, e, e, upośledzoną umysłowo, a tu jest też problem tak do końca nierozwiązany, ponieważ sądy uznały, że może odpowiadać i być skierowany, nie zastosowano tego przepisu o braku odpowiedzialności karnej, niekaraniu, skierował do zakładu karnego i teraz jak patrzymy na stopnie upośledzenia umysłowego, to jak widzimy, no jest tam ten problem głęboko, prawda, umiarkowanie czy nieznaczne. No znalazł się tam rzeczywiście, że nie powinien tam być, prawda? I to nie ulega wątpliwości. I, i ja myślę, że spotkamy w zakładach karnych z zaburzeniami psychicznymi upośledzonych umysłowo, ale więziennictwo stworzyło dla nich warunki, żeby no, nad nimi pracować. Również to, co pani mówiła o niepełnosprawnych, to jeszcze tylko jedno zdanie. Te cztery tysiące to są ci, którzy zostali formalnie zaliczeni do stopnia, mają stopień niepełnosprawności, ale taki, którzy są niepełnosprawni, nie zostali zaliczeni, może dlatego, że się nie zgłaszali o zaliczenie lub też zostali, dostali odmowne, to okazuje się, no ich ich o wiele, o wiele więcej, może będzie te, te dziesięć, dziesięć procent. To tak na marginesie.
Dziękuję bardzo.
Panie profesorze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Krótko i naprawdę merytorycznie. Tylko i wyłącznie. Pytanie pierwsze, jeśli chodzi o tę kwestię, no odpowiadam za, za Państwa więzienników. Tym zajmują się specjalne działy w więzieniach i, i tu naprawdę służba więzienna przykłada, do, dokłada starań, żeby rozkładać, też dystrybuować tych ludzi wedle, wedle kryteriów, o których Pan mówił, w celach i na oddziałach. Natomiast wracam do, przechodzę do wypowiedzi pana generała Nieświełowskiego, bo ona jest ważna z jednego punktu widzenia. Otóż zupełnie się nie zgadzam z tym, że praca z hospicjami to jest przykład dobrej praktyki. To jest przykład znakomitego pomysłu, znakomicie wykonanego, znak o, o niezwykle wysokiej war- wartości edukacyjnej, resocjalizacyjnej, nazwijmy to jak chcemy. To nie ma nic wspólnego z dobrymi praktykami, tak jak ja je rozumiem i jak jest to rozumiane w metodologii najlepszych praktyk. Natomiast dał mi pan, moment, natomiast dał mi pan asumpt do podania przykładu, tak zwane widzenia intymne. Jeżeli problemem jest to, że kobieta może przyjechać, bo, być przy, bo jest przymuszona przez tego e, e, zbrodzienia, to można sobie z tym bardzo łatwo poradzić. Na przykład poprzez kontakt telefoniczny służby więziennej z taką kobietą. Ale wtedy się pojawia problem, wedle jakiego mandatu, ponieważ służba więzienna nie ma mandatu. Ale gwarantuję panu generałowi, żeby gdyby jeden wychowawca, jedna wychowawczyni do takiej kobiety zadzwoniła, porozmawiała i zapytała, czy jest tam jakiś problem, czy ona nie jest przymuszana. W ten sposób powstaje dobra praktyka i nie trzeba zmieniać ustawy, nie trzeba wprowadzać systemu dyrektywnego, ale tworzy się znakomita, pożyteczna praktyka, która zgodnie z definicją, którą przedstawiłem, podnosi jakość pracy, a jednocześnie beneficjentem jest więzień, który, który jest na końcu tego łańcucha pokarmowego, czyli on korzysta, natomiast korzysta, jest tym pośrednim beneficjentem, bo ideą praktyk najlepszych jest to, że korzysta na tym instytucja, bezpośrednio korzysta instytucja, pośrednio beneficjenci tej instytucji. Nie mamy już czasu.
I jeszcze jedno zdanie.
To jedno zdanie, ostatnie. Systemowa uwaga. Nie zdążyłem o tych wszystkich kwestiach powiedzieć. Od jakiegoś czasu zwracam uwagę na pewne nie, nie, niedobre zjawisko utożsamiania służby więziennej z, z więziennictwem w Polsce. To jest szkodliwe dla samej kadry. To jest trochę niebezpieczne i podaję oto przykład. W nowych przepisach dotyczących wydarzeń nadzwyczajnych oraz zdarzeń nadzwyczajnych mówi się, że mają być to zdarzenia nadzwyczajne w służbie więziennej. I teraz ja naiwnie pytam, i zresztą pisałem o tym w forum, jeżeli więzień zrobi kuku innemu więźniowi, czy to jest wypadek nadzwyczajny? Bo w świetle tych nowych przepisów on przestaje być zdarzeniem nadzwyczajnym w służbie więziennej, bo ani funkcjon-, ani jeden więzień, ani drugi nie są funkcjonariusze, nie są w służbie więziennej. Więc to utożsamianie służby więziennej tak naprawdę jest strzałem w stopę samej służby więziennej. Ja tego nie rozumiem.
Napisałem o tym forum, ale z tego co wiem nie było żadnego odzewu, więc może to nie jest takie ważne, albo może ja mam jakieś fobie i okazuje, one, okazuje się, one są dostrzegane na najwyższych stanowiskach rządowych. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję Państwu bardzo. Dwa zdania na koniec. Po pierwsze, kolejny panel po lunchu, na który zaraz Państwa zaproszę, będzie dotyczył dobrych praktyk. Bardzo serdecznie Panią zapraszam, bo właśnie będziemy mówić całe dwie godziny wyłącznie o dobrych praktykach, które są. Po drugie, chciałam powiedzieć, że najlepszą naszą praktyką wedle nomenklatury pana profesora jest yy, współpraca, którą, którą udaje nam się osiągnąć. I to naprawdę jest coś, co budzi podziw za granicą. Jak my jeździmy za granicę i mówimy o tym, po pierwsze, skąd my mamy takie informacje i dzielimy się informacjami, to naprawdę szacunek budzi to, jak udało nam się stworzyć platformę dobrej współpracy pomiędzy organizacjami pozarządowymi, pozarządowymi, pomiędzy środowiskami naukowymi a systemem więziennictwa, tak nazwę to ogólnie. I to jest ta najlepsza praktyka, którą podkreślam. Nasz cel jest wspólny. Chcemy, żeby było lepiej, ale po to, żeby było lepiej, i pan profesor Lasocik, i organizacje pozarządowe są po to, żeby krzyczeć, że coś jest źle. Po to, żeby osiągnąć ten wspólny cel. I znowu, nie zawsze my jesteśmy od tego, żeby mówić jak. Organizacje pozarządowe są po to, żeby krzyczeć, żeby krzyczeć jak psy, szczekać, że jest źle. Taki jest nasz cel. Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję za wszystkie głosy i zapraszam na lunch.